Można stracić wzrok, a patrzeć szerzej niż wszyscy. Zauważyć to, czego nikt widzieć nie chciał. I więcej zrobić dla niewidomych niż ktokolwiek inny. Dziś przedstawię Wam postać siostry Róży Czackiej. Po prymasie tysiąclecia wypada przecież przyjrzeć się tej, która razem z nim została wyniesiona do chwały ołtarzy. Urodziła się ona dwudziestego drugiego października tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku w Białej Cerkwi. Dzisiaj to teren Ukrainy. Pochodziła z bardzo zamożnej rodziny. Przyszła na świat jako szóste z siedmiorga dzieci Zofii i Feliksa Czackich. dziewiętnastego listopada tego samego roku Róża została ochrzczona w miejscowej parafii. Kilka lat później rodzina Czackich przeniosła się do Warszawy, a że byli strasznie bogaci, to kto im bronił zamieszkać w Pałacu Krasińskich przy krakowskim Przedmieściu? Siostra Róża od najmłodszych lat miała problemy ze wzrokiem. Straciła go całkowicie w wieku dwudziestu dwóch lat. Przyczynił się do tego niestety niefortunny wypadek, ponieważ spadła z konia. Kolejne operacje i rehabilitacja niewiele pomogły. Od lekarza usłyszała: wzroku pani nie odzyska, gdyż jest bezpowrotnie stracony. Wszelkie dalsze starania i zabiegi już nic nie dadzą. Zamiast tego niech pani pomyśli raczej o zajęciu się losem osiemnastu tysięcy niewidomych w Królestwie Polskim, o których do tej pory nikt się nie zatroszczył. Wtedy jakby Duch Święty trzepnął ją w głowę i podjęła decyzję, że się nimi zajmie. Młoda, dobrze wykształcona Róża rusza w podróż po Europie. Uczy się alfabetu Braille'a, zapoznaje z najnowszymi osiągnięciami nauki o niewidomych. Po śmierci ojca w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku zyskuje samodzielność finansową i cały swój majątek przeznacza na pomoc niewidomym. Dzisiaj niejednemu by stanęło serce przy takiej decyzji, ale Róża była inna. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku zakłada Towarzystwo Opieki nad Ociemniałymi. Dzięki staraniom instytucji powstała w Warszawie Szkoła Powszechna, warsztaty, Biblioteka Brajlowska oraz tak zwany patronat, obejmujący na terenie miasta dorosłych, niewidomych i ich rodziny. Już po wybuchu pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset piętnastym roku odwiedziła swojego brata na Wołyniu. Przez działania wojenne nie mogła wrócić do Warszawy i zdecydowała się zostać w Żytomierzu. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku Róża Czacka przyjmuje habit franciszkański i składa śluby wieczyste w trzecim zakonie świętego Franciszka.
Do Warszawy wróciła jako siostra Elżbieta, bo takie imię przyjęła. Chciała stworzyć nowe zgromadzenie do opieki nad niewidomymi. Nie wszyscy byli za, choćby w kurii, przez którą sprawa musiała przejść. Jeden z księży powiedział: zachciało się ślepej babie zakon zakładać. Założyła. pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku powstało Zgromadzenie Sióstr Franciszkanek Służebnic Krzyża. Ale na tym nie koniec. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku otrzymała kilka murg ziemi w Laskach i wkrótce do nowego zakładu dla niewidomych przeniesiono założoną wcześniej szkołę i warsztaty. Tam też powstał główny dom zgromadzenia. W czasie bombardowania Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku została ciężko ranna w głowę. Straciła oko, które trzeba było usunąć, a konieczną operację przeprowadzano bez znieczulenia. Po miesiącu wróciła do Lasek, by kierować odbudową zniszczonego działaniami wojennymi zakładu. Laski po wybuchu drugiej wojny światowej prowadzone były przez matkę Elżbietę. Wtedy też stały się miejscem, gdzie niewidomi zyskiwali wykształcenie podstawowe i zawodowe, które pozwalało im na samodzielne życie dzięki niezależności finansowej. Można śmiało powiedzieć, że kolejne cierpienia i ból były czymś napędzającym jeszcze bardziej. Powojenne lata były dla Lasek bardzo trudne. Komunistyczne władze próbowały je zlikwidować i przekształcić w placówkę dla niewidomych dzieci z upośledzeniem umysłowym. Ostatecznie jednak komunistom się nie udało. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku matka Czacka przeszła pierwszy wylew. Miała świadomość pogarszającego się stanu zdrowia. W listopadzie zaś tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku prymas Wyszyński mianował nową przełożoną generalną matkę Benedyktę Wojczyńską. Matka Czacka poinformowała o rezygnacji z funkcji przełożonej w liście zatytułowanym Do moich dzieci małych i dużych. W tym miejscu ciężko nie wspomnieć o przyjaźni błogosławionych. Podobnie jak przebyli razem w Warszawie drogę na ołtarz, tak też w życiu ich los się skrzyżował. Matkę Czacką ksiądz Wyszyński poznał w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, ale na dłużej zjawił się w Laskach dopiero w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy podjął się roli kapelana sióstr, niewidomych i duszpasterza mieszkańców oraz kapelana Armii Krajowej. Ostatnie dziesięć lat życia matki Elżbiety to czas ciężkiej choroby i cierpienia. Zmarła piętnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Cztery dni później, podczas uroczystego pogrzebu, homilię wygłosił prymas Stefan Wyszyński, rozpoczynając ją od słów: Przedziwny jest Bóg w świętych swoich.
Co ważne, prymas był z siostrą w momentach jej agonii. Udzielał on ostatnich sakramentów i przyjeżdżał do Lasek, aby przy niej czuwać. Pokazuje to, w jak piękny sposób ich przyjaźń po sam grób toczyła się nieprzerwanie. Proces beatyfikacyjny siostry rozpoczęto w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. W październiku zaś dwa tysiące dwudziestego roku zatwierdzony został przez Ojca Świętego cud za jej wstawiennictwem. Choć oprócz historii siostry nie mamy wielu innych fragmentów jej życia, jest to zdecydowanie ktoś warty świętości. Oddała swoje życie w pełni Chrystusowi i dzięki temu osiągnęła wieczność. Na dzisiaj to tyle. Dziękujemy za oglądanie, zapraszamy do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Do następnego. Z Panem Bogiem.